Trzeba przyznać, że ten, ten, ten tydzień był całkiem ciekawy. Mieliśmy dwa dni temu mecz, dużo podróży. Dzisiaj też w sumie sme rano wyjeżdżali i sme się spotkali tu na pół drodze, tak samo jak, jak przeciwnik. Myślę, że przeciwnik z drugiej ligi słowackiej, ale uważam, że bardzo dobrze zorganizowany i, i ten poziom, który prezentowali, naprawdę był bardzo, bardzo ciekawy i, i dobry. Także mieliśmy co robić. Cieszę się, żeśmy wygrali ten sparring. Natomiast graliśmy jakby na dwa składy. Myślę, że ta, ta pierwsza, pierwsza część meczu grali bardziej doświadczeni zawodnicy. Teraz było dużo młodzieży jakby w tym, w tej drugiej połowie albo sześćdziesięciu minutach. Ja uważam, że bardzo fajny sparring. Ja myślę, że jest dużo materiału do analizy i będziemy robić wszystko po to, aby te błędy, bo na pewno tam byli, abyśmy poprawili jeszcze, jeszcze do tego pierwszego meczu.
Kubeł zimnej wody na początek każdej z tych sześćdziesięciu minut. No i po tej, po tej straconej bramce zaczęliśmy się budzić zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie. Te drugie sześćdziesiąt minut było bardzo dynamiczne, bardzo intensywne. Każdy, każdy wykonał swoje zadanie i cieszy także wygrana.
Fajnie wejść tak jeszcze w ligę, by było wejść tak na od razu ze sparingów w bramki, wiadomo, pewność siebie rośnie. No i mam nadzieję, że tak zostanie i wiem, że tak zostanie, bo wierzę w to.